Siemanko, słuchajcie, pomyślałam sobie, że sobie pogadamy. W międzyczasie zrobię sobie kawę rozpuszczalną. Eee, kitka moja tutaj właśnie przyszła. Cześć. Cześć. Oj, nie podobał się. Ona strasznie nie lubi iść jakby do przodu. Nawet, nawet do tyłu nie lubi. Dobra, puśćmy ją. Wydaje mi się, że przytyła. Tak, takie mam, takie mam wrażenie, że... O Jezu, jaki mam głos. Jakbym normalnie coś robiła, śpiewała, krzyczała czy coś. Co, Marysia? Krzyczałam w nocy? Co ja robiłam, że mam taki zachrypnięty głos? To jakby godzina siódma pięćdziesiąt jest. To nie jest moja ulubiona godzina do wstawania. Oj. Mega przepraszam za ziewanko, ale to jest po prostu godzina barbarzyńska. I teraz, tak jak ja uwielbiam wstawać sobie nawet niech będzie ta ósma, dziewiąta i pojechać do pracy później, tak ja w ogóle powinnam dzisiaj wstać wcześniej, pojechać, bo czas goni. Ale jak widać, jeszcze nie zjadłam śniadania, nie ogarnęłam się do pracy, a muszę to zrobić. Muszę sobie jakieś śniadanko zjeść, bo bez śniadania to nie, nie można jechać. A przyspieszymy trochę. Co, Niuniś? Mrał. Niuniś mrał. O, jeszcze raz. Opla. No, także y, możemy poznać się z moim kotem, który uwielbia tu siedzieć. Strasznie ciężka się zrobiła. Po prostu jest niemożliwe. Okej. O, au. Pupkę można jej oglądać, bo ona chyba nie chce się pokazać. O, no i dobra, fajnie. Dzięki za pupi. Yy, <laughs> a jak widać właśnie, ja tutaj nie robię filmików praktycznie żadnych. Marysia ma mega krzywy ogon, przepraszam za pupulkę, ale widzicie, że Marysia ma mega krzywy ogon. Yy, I wygląda jakby, nie wiem, właśnie wyszła z jakiegoś dziwnego miejsca i jakby ją wypluło. Widzicie, że ona nawet nim nie rusza za bardzo. Niestety jak była mała, ona się urodziła z połamanym ogonem. A najprawdopodobniej ja niechcący jeszcze jego połamałam. Ale to, to jest w ogóle do powiedzenia kiedy indziej, jak to się wydarzyło. O ile kiedykolwiek jeszcze będzie jakiś filmik. Oj, Marysiu, jesteś taka ciężka. Marysiu, bardzo ciężka jesteś.
Pupciu, mega ciężka jesteś. No i ją to nie interesuje. Nawet chciałabym obrócić ją do was buźką. O, ale widzicie, Marysia nie interesuje to, że ktoś chce ją zobaczyć. Marysia chce po prostu oglądać świat. Także ja Marysię chyba puszczę na dół. Uuu, tu, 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 tu. Idź, Marysiu. No idź. Ona, ona nie chce. Ona może ja na przykład mogę z nią robić jakieś przysiady czy coś. Mogę się kulać, kręcić. A Marysia dalej będzie sobie siedziała. Co, Marysia? O, tak, położy się. O, przecież ultra wygodnie jest leżeć sobie na człowieku. No ale dobra, to sobie pogadajmy z kotem. Mi jest teraz mega niewygodnie, no ale Marysia jest zadowolona, to <laughs> może być. Yy, Okej. To może powiem coś o kocie. Skoro to i tak miał być filmik, gdzie się tylko gada byle co. Marysia ma chyba... Nawet nie pamiętam ile... Marysia, co ty robisz? Co ty zrobiłaś właśnie? Czy ty mnie dziabnęłaś? Nie chcesz, żebym gadała o tobie? Nie wiem, chyba ona mnie dziabnęła, ale nie mam pojęcia, ona w ogóle... Ona w ogóle prawie nie gryzie. Nie jest agresywna ani nic. No po prostu jest dziwna. Ma taki pyszczek śmieszny. Marysia ma chyba ze cztery latka już. Tak mi się wydaje. Bym musiała sprawdzić na zdjęciach, kiedy mam ostatni raz jej zdjęcie. Trzy albo cztery latka ma. Jest yy, nie z hodowli. Yy, także no jest po prostu wzięta do adopcji, bo mogła zostać uspana. Mi było szkoda jej takiego cudownego pysia. Przypatrzcie się, jaki słodki pysio. Pysio. O tak, super, dziękuję. Jaka piękna jestem. No. I ogólnie Maryśka jeździła ze mną na początku do pracy. Jak była taką małą kluseczką, jeździła ze mną do pracy codziennie. Zróbmy kawkę. Yy, a jest to kot, który ogólnie no, pracował ze mną po dwanaście godzin. dziesięć dwanaście godzin. Jak zdarzyło nam się osiem, to był sukces. No i e, mega bardzo przyzwyczaiła się do tego, że jest ze mną. Po prostu. Bardzo się przyzwyczaiła. Także ja dzień w dzień tachałam Maryśkę w transporterze, pod jedną pachą, kuwetę pod drugą, żarcie, plecak do pracy. Dosłownie na pleckach, wiadomo, no bo gdzie indziej mogłam sobie na głowę postawić jeszcze. No i zasuwałyśmy do pracy. A ja mam taką pracę, bardzo ciekawą. I jakby co około czterdzieści pięć minut zmieniam miejsce.
Czyli jestem u jednej osoby czterdzieści pięć minut, potem mam kilka minut jazdy samochodem, później znowu za sobą czterdzieści pięć minut. Więc sobie wyobraźcie, jak Marysia była mała, w transporterku siedziała sobie grzecznie, była leciutka, no to co te czterdzieści pięć minut zmiana miejsca, latanie po schodach, góra, dół, trzecie piętro, pierwsze piętro, albo tam, nie wiem, jeszcze dalej, jak się winda zepsuła, to luz był. No ale wiadomo, kot rośnie. No i co ja z tym kotem robiłam? Dalej chodziłam z nią. Czasami nie brałam po prostu transportera, bo było mi za ciężko, tylko Maryśka pod pachę i jazda. Kuweta to samo. Ale zauważyłam jedną rzecz, że nie chcę jakby się załatwić u kogoś w domu, woli przeczekać to i na przykład w samochodzie zrobić w kuwecie. Więc już w pewnym momencie odpadło mi noszenie kuwety. Jak mi odpadło noszenie kuwety, to była tylko Marysia, no ale znowu Marysia coraz cięższa. I chciała ten transporter mieć, bo ona chciała się na przykład w niektórych miejscach po prostu schować w tym transporterze, bo jej coś nie odpowiadało. Wiadomo, to jest kot, to nie jest pies, który leci do człowieka i się cieszy. No więc ja znowu z tym transporterem ultra ciężkim, niewygodnym, plastikowym, który się zaczął rozpadać już w pewnym momencie. Yy, wiadomo, braki w hajsie, żeby kupić nowy. No to dawaj, tak go trzymałam i lecę z tym kotem, z plecakiem znowu, zajmuję się właśnie tam człowiekiem. I zasuwamy dalej. I tak trwało to kilka miesięcy, bo już ten kot był duży dosyć. E, wiadomo, wszyscy się cieszyli, fajny kotek, o jedzenie. Thank you, dzięki, mogę sobie dokończyć kawę. Także w pewnym momencie ja też się przeprowadziłam do innego miasta i pomyślałam sobie, Marysia, zostajesz w domu. Bo dyskomfortem było to, że ja jeździłam do tego miasta, robiło się ciepło, kot ma płaski pyszczek, nie może za bardzo oddychać, w sensie może, ale przez te upały jest jej ciężej po prostu. Co tutaj? Sierść czy plama? Sierść. Sierść, po prostu sierść. Ach. Mm. W buzi też. I jak ja zauważyłam, że mój kot się męczy po prostu w trakcie jazdy, to stwierdziłam, dobra, zostawię ją, przecież no co, no zostawię ją w domu. I to było moje zdziwienie, że mój kot wcale nie chciał zostać w domu. Ona bardzo chciała dalej być ze mną, bo była non-stop ze mną, od jakby dzieciątka. Cały czas była ze mną i powiem szczerze, że to był mój pierwszy kot, który w taki sposób ze mną jeździł i teraz pewnie duża część osób, o ile to obejrzą jakieś osoby z, z miłością do kotów, mnie zje, że ja nie powinnam czegoś takiego robić. No nie powinnam, ale ja to nie wiedziałam. I dodatkowo E, wcześniej, jak ja widziałam, że ten kot się dogaduje, że sobie normalnie chodzi, że jest bardzo grzeczna, że nikogo nie gryzie, nie drapie, nie sika wszędzie, jest takim pluszaczkiem, ludzie się cieszą na jej widok, to sobie pomyślałam, kurczę, ja ją przyzwyczaję do jazdy po ludziach i ona mi pomoże w terapii. Taki był mój zamysł, ale ja nie pomyślałam jednego, że zabraknie mi siły, jak ona będzie cięższa. Bo Marysia jest księżniczką i nie chce chodzić na łapkach. Ona chce siedzieć na ramieniu, jak my idziemy do kogoś. Albo jak ją brałam kiedyś nawet na spacer, ona nie chce chodzić, bo jej królewskie łapki zostaną podrażnione przez pyłek anielski i niestety ja ją muszę nosić. Także nie i koniec. Okej, mamy mleko. A miałam sobie jajka ugotować, nie ugotowałam. I się rozgadałam o kotach. No i dobra, to będzie taka pogadanka. Czyli mój dzidziuś zaczął zostawać samotnie w domu. A mogę nawet sobie w kuchni gadać, nie muszę siedzieć. Eee, gdzie tu ja mam? O, o. No i se zjem kaszkę po prostu, a filmik już za niedługo dobiegnie końca. Yy, ale to nie będzie jedyne moje śniadanie, więc spokojnie. Mój dzidziutek, piękny, ukochany, zaczął zostawać sam w domu i okazało się, że ona tak płacze, a ja praktycznie nic nie miałam w domu. Hmm. O, lepiej. I wyobraźcie sobie, jak ja drzwi zamknęłam, idę do windy, a słyszę na całym korytarzu taki miałk. I mi serce pęka. Ja mówię, co się dzieje? No i przychodziłam sobie na chatkę. Marysia w moich butach leży, moje buty są na środku pokoju, moje buty są w pysku Marysi, moje ciuchy są porozwalane, bo Marysia tak bardzo tęskniła. Oczywiście kolejny raz powiem, możecie mnie za to zjeść. I ja też bardzo przepraszam, bo ja, ja po prostu nie wiedziałam, co się dzieje. To była dla mnie też nowa sytuacja, też to przeżywałam. Yy, bo okazało się, że człowiek z kotem się mega bardzo zżył. No i teraz yy, od niedawna, a od listopada, co bąbelku? Mamy drugiego kota, właśnie białego, co, co tam w szorcie widać. Białego. Biała Władki. Cześć, dupeczko. No. Yy, i, no nie jest, nie jest sama. Bawią się, latają, sz-, sz-, szajbę mają, rozrabiają na maksa. Yy, wiadomo, osiemdziesiąt procent pewnie śpią, bo miałam dwa dni wolnego i sobie siedziałam w domu, to, to większość spały. No co? Kto jest takim pysiaczkiem?
No jesteś. Ech, więc one sobie rozrabiały czasami. Bardziej rozrabiały w nocy, bo było ultra gorąco, im się nie chciało chodzić, nie chciało im się nic robić. Więc jak ja szłam spać, to one wtedy tu, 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 tu. Mówię, matko jedyna, koty, spokój. No ale jak mają być spokojne, jak one cały dzień spały przez ciepło? A teraz ja im mówię, koty, spokój spać. No nie da rady. Co? Słyszycie? Miau. Co? Co bym chciała? Już zjadła śniadanie. Która jest godzina? Jest po ósmej. Trzy minuty. Trzy minuty temu zjadłaś śniadanie. Nie ma. Nie wymusisz. Nie. Nie ma opcji. Nie. No i właśnie tak wymusza. Stoi, wymusza. I ona potrafi nam wymuszać po prostu. Cały czas. Wiadomo, za-, zawsze wymusza. Okej. Także to o Marysi na szybkości. Tak? Tak? O Marysi. A może i z Marysią następnym razem nagram, jak klepiemy sobie łapkę. Także tymczasem ja się zabieram do picia kawki. Mm. Bąbelek mnie zaczepia. Muszę iść do swojego bąbelka, bo jestem matka. Matka Polka kocia. Także żegnam Was bardzo serdecznie. Pokażę Wam kolejnym razem, jak Marysia przybija piąteczkę. No co? Pyśćku mój. Tak. Ma strzelające kolanko. O. I widzicie. Super jest. Yy, I co jeszcze zrobimy, Maryśka? Nic chyba, bo... A, wiem co jeszcze. Może nam się uda przeskoczyć przez przeszkodę. O, boczek mój tłuściutki. O, pasę kota, pasę. Pasę kota. Na zimę, co by smalec był dobry. Tak? Na zimę do smalcu. No więc jak ktoś będzie chciał smalec z kota, polecam. Polecam tutaj, bo grube to się robi. Grube niemożliwie. Och. No i dobra. Pa, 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 pa.